Jakiś czas temu byłam na oddziale w szpitalu psychiatrycznym. Miewam kołatania serca, trzęsą mi się ręce. Odczuwam stres za każdym razem, kiedy wchodzę do szkoły. Nie umiem skupić się wcale na lekcjach. Cały czas jestem rozkojarzona.
A mogłabym zapytać, z jakiego powodu znalazłaś się na oddziale?
Miałam dwie próby samobójcze. Okaleczałam się. Wyładowywałam w ten sposób swoje emocje.
Rozumiesz, dlaczego tak się zachowywałaś? Co się takiego stało, że tak źle się czułaś, że robiłaś takie rzeczy?
Myślę, że to napływ po prostu takich emocji. Nie potrafiłam sobie pomóc psychicznie, więc chciałam to zrobić w sposób fizyczny, zadać sobie ból.
Niekiedy przed pójściem do szkoły czuję po prostu strach i jestem gotowy zrobić wszystko, żeby tam po prostu nie iść.
Czego się boisz?
Że cała klasa mnie, jak idę na przykład przy tablicy jestem, to że cała klasa mnie wyśmieje, że na przykład jakiegoś przykładu nie umiem.
To jest dla ciebie ważne?
No tak, bo wtedy jest tak smutno, że ktoś jest lepszy, a jak jestem na przykład słabsza, no to tak dziwnie po prostu.
A zdarza się tak, że cała klasa właśnie wyśmiewa czy krytykuje?
No, że się wyśmiewa.
Boję się przed na przykład jakimiś lekcjami, że nauczyciel zapyta mnie i dostanę złą ocenę.
Mimo tego, że się uczyłeś wcześniej?
Tak, też tak jest, że jak jestem na środku, stoję i nauczyciel się zadaje mi jakieś pytanie, to pomimo, że wiem, to się stresuję i ze stresu nagle zapominam.
Dużą uwagę przywiązujecie do wyników, do ocen?
No w moim przypadku ja bardzo się staram, żeby mieć je jak najlepsze, lecz jeżeli mi nie wychodzi, to zostaję za to ukarana. Na przykład, że zabierają mi telefon i na przykład chciałam sobie słuchać audiobooku, bo mam lekturę zadaną i no nie mogę już na przykład.
W szkole mam pełno nauki. Każdy nauczyciel zalewa nas dużą ilością sprawdzianów, ocen, a gdy wracam do domu, to moja mama jest bardzo impulsywna, niecierpliwa i gdy kiedyś próbowałam przekazać jej na przykład jakieś informacje albo zapytać się jej o jej zdanie na dany temat, albo powiedzieć o moich problemach, to moja mama od razu zaczęła krzyczeć, mówić, że mam się uczyć, że mam się tylko na tym skupić, że to jest najważniejsze. I jakby nie dało się rozmawiać o tym problemie, tylko temat znów zmienił się na naukę.
Tak ja czegoś nie zrobię lub to zostaję ukarany albo dostanę jedynkę, a jak nauczyciele nie wywiążą się z umowy i nie oddadzą sprawdzianu, to nic się nie dzieje. I czuję się gorszy od nauczyciela i poniżany.
Opowiesz mi trochę o tym, jak wygląda twój dzień?
Idę do szkoły, spędzam tam cały dzień. Po czym jak już wracam, czasami w zimę to już jest ciemno. Chcę pójść na jakieś kółka, ale to już nawet nie mam czasami ochoty na moje pasje. Wiem, że jak wracam do domu, to muszę szybko zjeść właściwie obiad, bo czeka mnie jeszcze masa nauki. Mam tyle zadań domowych, jeszcze te lektury. Wtedy już jest wieczór i właściwie idę spać. Jestem tym wszystkim zmęczona.
No i mówisz o nadmiarze obowiązków w ciągu dnia i o takiej niechęci do pracy. Co by cię zmotywowało?
Myślę, że też inne nastawienie nauczycieli, może mniej krzyczenia, tylko bardziej też jakieś rady.
Takie miłe słowa, na przykład, że ten sprawdzian nie poszedł za dobrze, powtórz jeszcze to i to, wtedy zgłoś się do zadania i ci się jakoś to unormuje na przykład, a nie, że na przykład no Wiktoria taka dobra uczennica, a tak ci poszedł sprawdzian.
Jak coś nie pójdzie, dostanie się tam jedynkę, to żeby na przykład coś tam podpowiedzieli, tak dłużej wytłumaczyli, czy po prostu, żeby na przykład jakby się poprawiało, to żeby tak jak się by jeszcze dalej czegoś nie rozumiało, to żeby to wytłumaczyli, a nie, że wytłumaczą tylko na początku i dalej no wytłumaczyłem i teraz jak nie słuchałeś lub nie dosłyszałeś, to trudno, nie będę drugi raz tłumaczył. To moim zdaniem powinno być tak, żeby jeszcze raz nauczyciele tak wytłumaczyli.
Każdy uważa, że powinniśmy mieć najlepsze stopnie, a najważniejsze jest to, co nam zostanie w głowach.
Mi by pomogły na pewno pomoc mamy, która by była bardziej cierpliwa dla mnie z tego powodu, że ja też nie umiem się za bardzo skoncentrować. I gdyby ona na przykład mogła mieć więcej cierpliwości do mnie i pomóc mi we wszystkim, co mnie tak dobija, i bym mogła do niej mówić o wszystkich moich rzeczach, a nie kryć to w sobie, żeby tam coś większego się rozwinęło.
Na początku ukrywałam to, nie chciałam nikomu tego pokazać. Wstydziłam się, po prostu się tego wstydziłam. Potem zauważyła to jedna osoba w szkole. Obiecała mi, że nikomu nie powie, ale martwiła się o mnie i poszła do pani psycholog.
Na ten moment myślisz, że dobrze, że tak zrobiła?
Myślę, że tak. Gdyby nie to, że ta osoba poszła tam, możliwe, że teraz by mnie w ogóle tutaj nie było.
Now we can watch them as we brainwash and allow other people to play you. Claiming you woke, but you sleep as fuck. Living a lot, bang bang, space steps. Why you wanna live a life is never ending all the source of happiness. This will be on a Friday night watching TV. It's dead. There's a way to change, there's a way to create, there's a way to evolve. There's always some good, some useful, and some positive. Analyze, search, listen, and smart things. Now, if you're gonna wake up, I would like to welcome you to a whole nother mindset and a whole nother world. I would like to welcome you to a new world, where you can actually live.